Ceny kakao przekroczyły magiczną granicę 10 tysięcy funtów brytyjskich za tonę, ale zaliczają właśnie głęboką, poważną korektę. Co się dzieje? Dlaczego? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, Michał, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Skąd ta głęboka korekta? Bo to jest spadek już o kilkaset funtów.
No, w przypadku kakao obserwujemy już około 30% cofnięcia, co jest związane oczywiście z tym, że bardzo duża ilość inwestorów, zarówno tych komercyjnych, jak i niekomercyjnych, czyli tak zwanych spekulantów, uciekła z tego rynku ze względu na bardzo dużą niepewność. Deficyt, który ma miejsce podczas sezonu 2023-2024, no, jest dosyć głęboki i ostatnio Międzynarodowa Agencja Kakao zdecydowała się o tym, żeby powiększyć tą prognozę deficytu ponad 400 tysięcy ton, więc to powoduje, że jest bardzo duża niepewność dotycząca dostaw, więc ze względu na to, żeby nie ryzykować dużych zmian cenowych, bardzo duża część spekulantów uciekła z tego rynku, więc mała liczba kontraktów, mała płynność powoduje też, że te ceny gdzieś tam są nastawione na potencjalne spadki, aczkolwiek trzeba też pamiętać, że bardzo niska płynność wpływa też na to, że nierzadko możemy zauważyć kilkunastoprocentowe ruchy zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Niemniej oczywiście też trzeba pamiętać o tym, że wcześniej mieliśmy bardzo duży wzrost na poziomie ponad 200% w przeciągu 12 miesięcy, ale to też było związane z kilkoma czynnikami pogodowymi, problemami z nawozami. Natomiast ta sytuacja też się zaczyna poprawiać, bo pogoda w krajach Afryki Zachodniej jest nieco lepsza. Oczywiście to nie doprowadzi do tego, że teraz te zbiory będą wyższe, ale zbiory mogą być wyższe w tym sezonie właściwym, który rozpoczyna się w październiku i już w tym momencie Ghana, która jest drugim producentem kakao na świecie, oczekuje, że ta produkcja podskoczy dosyć wyraźnie do 700 tysięcy ton za sezon w porównaniu do obecnych poziomów około 420-450 tysięcy ton, więc z tym poziomem 700 tysięcy za przyszły sezon Ghana będzie bardzo blisko tego średniego poziomu z ostatnich lat, więc to może doprowadzić do tego, że ten deficyt na przyszły rok będzie zdecydowanie mniejszy niż za rok obecny, więc te ceny prawdopodobnie się będą stabilizować na zdecydowanie niższym poziomie.
Właśnie, na jakich poziomach byś się spodziewał tej stabilizacji cen?
No jeżeli popatrzymy sobie na krzywą terminową, no to dosyć wyraźnie widać, że w perspektywie 6 do 12 miesięcy te ceny mają być jednak zdecydowanie niższe i mają być w zakresie od 5 do 6 tysięcy dolarów za tonę, czyli w funtach będzie nieco mniej. I najprawdopodobniej po fluktuacjach, które będą miały jeszcze miejsce najprawdopodobniej przez najbliższe 3-4 miesiące, ta cena się ustabilizuje. No chyba że dojdzie do kolejnej katastrofy pod względem produkcyjnej w przyszłym roku, no to wtedy te perspektywy dotyczące cen się zdecydowanie zmienią. Niemniej najprawdopodobniej w przyszłym roku te ceny będą właśnie w takim zakresie około 5-6 tysięcy ton, więc oczywiście warto zwrócić uwagę na to, gdzie w tym momencie kakao się znajduje, prawda? Mieliśmy cenę 11,5 tysiąca za tonę, natomiast w tym momencie te ceny spadły poniżej 8 tysięcy dolarów za tonę. Nie można wykluczyć tego, że ta fluktuacja będzie jeszcze dosyć szeroka, nawet od 10 tysięcy dolarów do 6 tysięcy dolarów w najbliższych miesiącach. Niemniej w takiej perspektywie 12-miesięcznej można oczekiwać raczej takiego umiarkowanego trendu spadkowego. Na ten moment w takim krótkim terminie nie można wykluczyć spadku, na co wskazuje nam sezonowość. Też trzeba pamiętać, że w pierwszej połowie lipca będziemy mieli bardzo ważne dane dotyczące przetwórstwa kakao, a przetwórstwo kakao jest takim wyznacznikiem tego, jak wygląda popyt, bo oczywiście kakao jest takim produktem, które no nie jest spożywane jako główny produkt. Dopiero z kakao produkuje się oczywiście przede wszystkim czekoladę czy inne słodycze.
To jak powinni zachować się inwestorzy zainteresowani kontraktami terminowymi? Poprzeczekać kilka miesięcy i nie interesować się kakao, czy też jest to moment też, aby myśleć o zarobku na tym produkcie spożywczym?
Oczywiście biorąc pod uwagę rynek kakao, trzeba pamiętać o tym, że w tym momencie ta liczba kontraktów jest bardzo, bardzo niska. Na ten moment liczba otwartych kontraktów w Stanach Zjednoczonych to jest około 140 tysięcy. To jest bardzo mało, to jest dwukrotnie mniej niż w zeszłym roku, czy nawet trzykrotnie mniej niż w takim lokalnym szczycie w ostatnich latach, więc tu ta płynność jest naprawdę bardzo niska, więc trudno przewidzieć to, jak będzie się zachowywała cena. Natomiast oczywiście trzeba pamiętać o tym, że wykorzystując kontrakty terminowe, no tu można zarówno oczekiwać wzrostu cen, jak i spadku cen, więc można zawrzeć długą, jak i krótką pozycję. Natomiast zawierając krótką pozycję, trzeba pamiętać o tym, jaka struktura cenowa jest na krzywej terminowej. Jeżeli ta struktura cenowa jest spadkowa, no to oczywiście Tu trzeba uważać na to, jaka jest ta różnica pomiędzy najbliższymi kontraktami, bo jeżeli mamy te kontrakty terminowe niższe w przyszłości niż obecnie, no to na tej krótkiej pozycji niekoniecznie możemy zarobić, nawet jeśli ta cena będzie w tej perspektywie kilku miesięcy niższa, więc o tym trzeba pamiętać. Natomiast myślę, że ta perspektywa taka większa spadkowa najprawdopodobniej pojawi się w tym sezonie właściwym, który rozpoczyna się w październiku. Wtedy będzie wiadome, jak tak naprawdę wypadnie ta produkcja, jakie będą prognozy. W tym momencie na razie pozostaje nam spekulować na temat tego, jaka będzie pogoda i jak wpłynie to na produkcję.
O szalejących cenach kakao rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję, Michał, za rozmowę. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Dziękuję również.